Cześć, w tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, jak wyregulować przednią i tylną przerzutkę w rowerze. Przednią, czyli tą, która się znajduje tutaj i manetkę macie z reguły po stronie lewej. Oczywiście no to manetka po stronie prawej i odnosząca się tutaj do tego urządzenia. I na samym wstępie już musicie wiedzieć bardzo ważną rzecz. Dzięki temu filmowi wyregulujecie sobie każdą przerzutkę i nie będziecie mieli z tym problemów. Ale najistotniejsza dla Was kwestia jest to, że pamiętajcie, na jakiej bazie działają te przerzutki. Działają one na bazie napięcia linki. Skoro te przerzutki działają na bazie napięcia linki, no to kluczowe tak naprawdę jest w ich regulacji to przede wszystkim, aby linka miała odpowiednie napięcie. I problemów, jakie macie z tym, no to są <laughs> oczywiście różne. Mianowicie bardzo częsty problem jest taki, że nie możecie włożyć na przykład przerzutki na największy tryb przerzutki przedniej, czyli na przykładowo trójkę, czasami na jedynkę. Jak zrzucacie, to Wam zrzuca ona cały łańcuch, że on spada tam poza zakres biegów, no to znaczy, że są źle wyregulowane właśnie przerzutki między innymi. Kolejny błąd, jaki jest z regulacją, to jest to, że chcecie przerzucić na kolejną przerzutkę, a tam to tak tuf, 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 tuf strzela i nie może przerzucić, albo jak już przerzuci, to się męczy i znowu co jakiś czas jest takie strzelanie przerzutki, jakby znowu ona chciała spaść z biegu albo wejść na wyższy bieg. I oczywiście złe ustawienie przerzutki to jest jeszcze, że łańcuch trze Wam o tą łyżkę, czyli jak jedziecie, to cały czas słyszycie łańcuch, jak Wam o to tarmosi. Tych rodzajów złego ustawienia pewnie jest też jeszcze więcej, ale te, które wymieniłem, są najczęstsze. A wszystkie je się naprawia tak naprawdę w ten sam sposób, czyli dobrym ustawieniem przerzutki, o którym jest ten film. Na początku istotna sprawa to mianowicie jest to, że macie manetki w swoim rowerze. Możecie mieć różne manetki, czyli nie wszystkie mogą mieć w sobie taki bębenek, który jakbyście odciągali, to możecie go kręcić nim, bo on jest obrotowy. Tu widzicie, takie ząbki ma do tego, żeby go obracać. To jest bardzo ważne regulacja, dlatego że jak jedziecie i Wam coś już będzie tam harczało, źle funkcjonowało, to już tutaj możecie na tym miejscu wyregulować tę przerzutkę, żeby działała ona prawidłowo. Dlatego jak zaczniecie sobie gruntownie regulować te przerzutki, to w zasadzie tą tutaj, którą macie, czyli ten napinacz lub zluzowacz linki przednią czy tylną, to bez znaczenia, bo dwie manetki, każda ma takie same pokrętełko. No to już w tym miejscu dobrze, żebyście sobie od gruntowego, nie, ustawienia, żeby ona nie była ta śrubka całkowicie wkręcona do oporu lub wykręcona, tylko była wkręcona do połowy, czyli tak naprawdę do połowy długości. Czyli tak pamiętajcie, na połowę regulacji, żeby ona była ani na maksa wkręcona, ani na maksa wykręcona, tylko w połowie regulacji.
I tak na przednim przerzutce i tak samo na tylnej. Dlatego, że wtedy to jest istotne, bo później będziecie mogli w czasie jazdy sobie regulować, czyli obrót na przykład do dołu, poluzować, czy do góry trochę na przykład napinać i będziecie mogli w trakcie jazdy sobie regulować przerzutkę, gdyby tam coś się wzięło i trochę zaczęło źle funkcjonować. I tu byście w tym miejscu już mogli sobie całkowicie wyregulować przerzutkę i nigdzie więcej się nie musielibyście już udawać. Dlatego to jest ważne, żeby to było w połowie. No ale dobra, tam ustawiliście sobie już do połowy, powiedzmy, wykręcony. I teraz, żeby sobie wyregulować przerzutkę tak gruntownie, czyli mówimy tak jakby z poziomu zerowego póki co, no to sobie rzućcie tą przerzutkę najlepiej na najniższy bieg. Czyli najniższy bieg to jest jedynka, czyli na najlżejszy, czyli na najmniejszą zębatkę. Sobie wrzućcie łańcuch, a następnie jak wrzucicie sobie łańcuch, to zobaczcie, czy ta linka, która Wam trzyma właśnie na tym biegu najniższym, czy jest naprężona. Jeżeli na tym najniższym brzegu tu z tyłu jest linka, jeżeli ta linka nie jest luźna, tylko naprężona, no to ok, to już macie punkt wyjścia jakiś niezły. Jak jest luźna, to musicie poluźnić miejsce tu, gdzie łapana jest ta żyłka, ta linka i najlepiej ją sobie złapać tutaj kombinerkami i następnie naciągnąć, czyli tu luzujecie sobie jej uchwyt, następnie kombinerkami naciągacie ile dacie radę i zakręcacie z powrotem uchwyt, żeby ją złapał, dlatego że już na tej jedynce powinna być linka nie jakaś tam full, nie wiadomo jak napięta, ale napięta absolutnie nie może ona być na najniższym biegu już luźna. Jak sobie zakręciliście ten uchwyt linki, to następnie na manetce sprawdzacie, czyli przekładacie manetkę już na dwójkę, kręcicie sobie korbą i zobaczycie, czy płynnie Wam wchodzi na dwójkę, a następnie czy płynnie wchodzi na trójkę. Jeżeli wchodzi i wszystkie biegi, zakresy działają prawidłowo, super sprawa, przednia przerzutka wyregulowana, ale czasami może być tak, że to nie działa wcale tak do końca dobrze. To wtedy kolejna sprawa, musicie sobie obczaić, tak jak ja teraz zmieniam sobie, próbuję tak jakby przerzucić, co tu nie funkcjonuje dobrze, czyli jak na przykład przerzucicie na dwójkę, czy wam wtedy czy wam na przykład nie wchodzi to prawidłowo na drugi bieg. No i jeżeli podczas kręcenia wam normalnie wszedło na dwójkę, czyli od razu i nic wam nie trze, to jest super sprawa, natomiast jakby tarło o łyżkę na przykład, no to wtedy musicie bardziej poluzować troszkę linkę. Znaczy zależy, jeżeli wam będzie tarło łańcuch o tą zewnętrzną krawędź tej łyżki, to możecie spróbować poluzować odrobinę linkę, odrobinę, ale nie w tym miejscu, nie tutaj, gdzie mieliście ten uchwyt. Czyli tak naprawdę trochę wkręcić ten bolec po to, żeby on po prostu zluzował odrobinę linkę. Jak będziecie to wkręcali, no to będziecie widzieli, że właśnie ta przerzutka się rusza i ona troszeczkę idzie tam do dołu. No i teraz taka sprawa kolejna, że jeżeli poluzowaliście odrobinę tam na manetce linkę, i zrzucacie na jedynkę, jest ok, ale na dwójkę wrzucacie i znowu jest, że ona nie chce do końca wejść, no to ponownie naciągacie linkę, tak jak było wcześniej. I wtedy możecie sobie regulować to tymi śrubkami LR, czyli jedna do wychylenia lewego, druga do maksymalnego wychylenia prawego. To pamiętajcie, te śrubki też nie powinny być wkręcone lub wykręcone na maksa, one też powinny być teoretycznie w takim zakresie regulacji. Oczywiście powinny być takim, żeby idealnie ta łyżka, czyli ten element połączony, żeby on idealnie nakładał zawsze jak zmieniacie biegi na manetce, na każdy tryb waszej przerzutki, czyli idealnie równo był nad dwójką, idealnie równo nad trójką i tak dalej, żeby łańcuch wam nigdy nie tarł o żadną stronę tej łyżki tutaj, ale żeby płynnie podczas zmiany na manetce na dany bieg wam wrzucał na dany bieg, który sobie wybraliście. To oczywiście możecie sobie te wychylenie tej łyżki, która jest tu, regulujecie sobie za sprawą tych, oczywiście przede wszystkim to napięciem linki, bo to ona naciąga i pozycję nadaje danej tej łyżce. Natomiast jak ta pozycja napięciem linki nie da się jej wyregulować, to jeszcze zawsze można troszeczkę tutaj właśnie tymi śrubeczkami zmienić jej pozycję. Jak będziecie tymi śrubeczkami kręcić, to będziecie widzieli, że ona działa na trochę podobnych zasadach, jak macie hamulce, <laughs> mianowicie, że czyli te śrubki w hamulcach, które są tutaj, nie? Które napinacze są większe odchylenie, ta sprężyna bardziej inaczej wtedy reaguje. Jak będziecie sobie kręcili daną jedną śrubką, to będziecie widzieli, że ta łyżka troszkę idzie w lewo lub prawo, w zależności, którą śrubką będziecie kręcili. Ona, pamiętajcie, mają oznaczenia L i R, czyli lewa i strona i prawa. Tam, gdzie jest tarcie jakieś i nie możecie wyregulować tego napięciem linki, no to właśnie tymi śrubkami, jak sobie trochę pokręcicie, no to powinniście to dać radę wyregulować. Tylna przerzutka, to powiem Wam, że analogia jest ta sama, jest dosłownie ta sama, odrobinę się tylko różni. Pamiętajcie, ta sama metoda, połowa wkrętu tutaj na manetce regulacji, następnie linka, która jest trzymana u Was, ma jeszcze tutaj dodatkową z reguły regulację, nie zawsze, ale z reguły ma. Mianowicie tutaj jest coś takiego samego jak na manetce, widzicie, znowu do kręcenia, czyli napinacz linki. Tutaj z tyłu nie będziecie mieli tego problemu jak z przodu, czyli że łańcuch może trzeć o przednią przerzutkę, bo to tylko się zdarza z przodu. Tutaj nie ma on o co trzeć. Natomiast źle wyregulowana przerzutka będzie skutkowała tym, że cały czas będzie chciał zmienić bieg na inny, czyli będzie próbował przeskakiwać między danym blatem, powiedzmy czwórki a piątki i takie szarpanie, tuf, tuf, tak co jakiś czas by mogło być skakanie, czyli ślizganie się łańcucha między dwoma blatami. Ustawienie od zera to polega na tej samej metodzie co w przypadku przerzutki przedniej, tylko że troszkę odwrotnie, a mianowicie jakbyście sobie chcieli napięcie tutaj linki sterować, to tutaj zaczynacie też od najmniejszej przerzutki, ale ta najmniejsza jest najbliżej waszej ramy roweru, czyli nie od wewnętrznej strony, czyli nie od tej strony jest najmniejsza, tylko ta najmniejsza jest teraz od zewnątrz. Czyli tak samo dajecie sobie najmniejszą, czyli najcięższą przerzutkę z tyłu. No i tak samo napięcie żyłki sobie naciągacie i regulujecie, ale pamiętajcie, jak macie tutaj regulację i na manetce, no to macie dużo większy zakres właśnie regulacji. Kluczowe jest to, aby ta łyżka, która ten łańcuch napina, napinacz, jak będziecie sobie od tyłu patrzyli, żeby ona idealnie nakładała równo Wam ten łańcuch na dany blat, czyli jak macie sobie teraz na przykładowo siódemce bieg, no to żeby ta łyżka idealnie po równej linii, tu mnie nie będziecie widzieli, bo ja pod skosem trzymam aparat, ale ważne jest to, żeby ta łyżka po idealnej linii, a w zasadzie to kółeczko ostatnie, idealnej linii równej nakładało na ten bieg, na który powinno i na który jest ustawiona manetka. Jak manetka będzie równo nakładała, to zawsze będą biegi prawidłowo chodzić, ale czasami może być taki półbieg, czyli to troszkę może być skrzywione. Wtedy regulujecie to właśnie tym tutaj ustawieniem napinacza. Jeżeli tutaj nie macie, to na manetce sobie analogią to samo kręcicie, aby równo nakładacz, czyli ta zębatka dawała na równy blat w danej waszej przerzutce. A jeżeli napięcie, bo to zmienia właśnie napięcie linki i na manetce i tutaj, jeżeli tym nie dacie rady wyregulować, bo zawsze coś jest nie tak, zawsze coś nie do końca, to wtedy macie analogię i tych śrubek, czyli tutaj są znowu dwie śrubki tutaj, mianowicie lewa i prawa, i tak samo jak będziecie kręcili tymi dwoma śrubkami, zawsze w każdej przerzutce one są, to to troszkę będzie, czyli ten element nakładający łańcuch zawsze będzie troszkę odchodził albo w lewo, albo w prawo, zależy którą śrubkę będziecie kręcić i nią możecie sobie taki mikroruch, który powiedzmy jest mikroruchem niezbędnym do tego, żeby precyzyjnie nakładać dany bieg i żeby to działało prosto. Jeżeli się nie da linką, to właśnie robicie sobie tymi śrubkami. No i ile czasu będziecie mogli regulować taki rower? Powiem Wam, że jak całkiem jest schrzaniony to i nie działa to prawidłowo, to ja bym to regulował około 3 minuty dwoma rękoma. 3 minuty oczywiście regulacja by zajęła mi nie więcej, jeżeli napięcie linki już by było ustawione na najmniejszym biegu prawidłowo. A taka regulacja od zera, czyli linkę w ogóle przyczepiamy od zera, to by zajęło Wam około 5 minut. To jest naprawdę nietrudna rzecz i nie bójcie się tego robić. Nie bójcie się tych kręcić tymi śrubkami, dlatego że tu nic nie zepsujecie sobie. Jak macie jakąś obawę, to sobie zapamiętajcie mniej więcej ich wysunięcie i potem wrócicie do takiego samego, żeby gorzej nie było, nie? Jak się zaczniecie nimi bawić, to zobaczycie, że w pewnym momencie będzie działało gorzej, ale jak zaczniecie się bawić i zrozumiecie, jak te śrubki pracują, jak te napięcie linki pracuje, to wtedy będziecie mogli to po prostu wyregulować sobie zawsze rower, jak Wam coś hurgocze, tryka i tak dalej w ciągu 3 minut tylko zwykłym śrubokrętem albo tylko zwykłą manetką, ewentualnie kombinerkami jeszcze jak macie to dokładniej naciągnąć daną linkę. To jest, nie musicie się bać, że coś zepsujecie. Nic nie zepsujecie, na spokojnie się bawcie tymi elementami.
Bo im bardziej się nimi pobawicie, to tym bardziej po prostu zrozumiecie ich działanie i tym szybciej będziecie mogli sobie w trakcie trasy, tak jak ja teraz na przykład bym jechał, w trakcie trasy by mi się coś zaczęło źle układać, no to tylko chwila zabawy i już jest ustawione poniżej z reguły minuty. W 95% ja ustawiam, żeby prawidłowo chodziły biegi, przede wszystkim ustawieniami napięcia linki, czyli tak naprawdę regulacja na manetce, ewentualnie regulacja właśnie tymi pierścieniami, jeżeli chodzi o przerzutkę tylną, a tylko już w takich przypadkach, że naprawdę coś tam nie halo, no to wtedy trzeba jeszcze użyć śrubek. Bardzo ważną, a mianowicie to, że jeżeli kupujecie nową korbę, to inna korba ma inny rozstaw i ona znowu będziecie musieli troszkę wyregulowywać, bo ma inne wielkość blatów, zębów może mieć tyle samo, ale wielkość blatów, oddalenie blatów od siebie może być na inną odległość i wtedy ponownie musicie ustawiać sobie te biegi, żeby idealnie to wszystko funkcjonowało. Na tej samej zasadzie jak koło tylne zdejmujecie, czy przednie i znowu je zakładacie ponownie, to często Wam się hamulec typu V-brake nie zgadza, nie? Że znowu musicie go regulować, żeby idealnie on hamował. To jest proste i zawsze tak działa i tak samo jak korbę wymieniacie, czy wolnobieg, kasetę, to też będziecie musieli być może troszeczkę podregulować przerzutki, żeby idealnie chodziły na ten rozstaw, który będziecie mieli w tym nowym sprzęcie. I z mojej strony to tyle. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to zapraszam do ich napisania, będę starał Wam się pomagać. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następny i zachęcam Was do zabawy, bo naprawdę nie bójcie się, że coś zepsujecie, a bardzo szybko się na tym nauczycie regulować własny rower i to robić naprawdę prawie że z zamkniętymi oczami, bardzo szybko, bardzo cicho i nawet na słuch będziecie wiedzieli już, co nie działa. Czyli jak częściej jeździcie rowerem i się interesujecie rowerami, to na pewno jak jedziecie rowerem, to jak coś Wam zaczyna pukać, stukać, to już wiecie gdzie, wiecie co i wiecie jak to <laughs> naprawić w większości przypadków. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następny. Cześć!